Bieżące newsy i ciekawostki, a także wspomnienia i sylwetki raperów. Oglądajcie Wydział Newsów w MIXTAPE T V.
Ale się zmieniliście. Nie widziałem was w końcu od zeszłego roku. Nie zmieniło się za to jedno to, że to Wydział Newsów w telewizji MIXTAPE T V, a także to, że ja nazywam się Mati Fuczyło. To wiąże się z jednym, jak zawsze opowiem wam o tym, co wydarzyło się najważniejszego w polskim rapie w ostatnich dniach, czyli w tym roku i w poprzednim też, bo wydarzyło się naprawdę dużo i są to między innymi rzeczy, których raczej niewiele osób by się spodziewało. Mam tu na myśli chociażby powroty po latach na scenę polskiego rapu. I to powroty tych osób, które raczej mówiły już o tym, że nie wybierają się z powrotem do studia po to, żeby nagrać nowe zwrotki do mikrofonu. Okazało się inaczej, to piękna sprawa i więc do tych pięknych spraw przejdźmy teraz. Startujemy z Wydziałem Newsów MIXTAPE T V.
Oglądajcie Wydział Newsów w MIXTAPE T V.
A skoro powiedziałem, że przed nami wielkie wieści ze świata polskiego rapu no i o tym, że po wielu latach przerwy dostaliśmy nowość od ekipy, a raczej rapera, którego byśmy się nie spodziewali, to tak dokładnie jest, bo mówię teraz o raperze i ekipie Patokalipsa, a raper to Eripe. On po wielu latach wrócił i nagrał kawałek właśnie z tym składem.
Scena się zapuściła i grubą beką jest. Kto wam dbał o linię, jak nie było nas? B D S?
Bo przypomnijmy, że Patokalipsa od lat była nieaktywna. Mam tu na myśli to, że ich numery jako skład zupełnie nie pojawiały się i to nie od roku czy dwóch, a zdecydowanie dłuższego czasu. No, chociaż w internecie byli aktywni jak najbardziej i niejednokrotnie zaczepiali najbardziej znanych raperów, chociażby w postach na Facebooku. No to jednak nie jest to samo, co nagranie wspólnego utworu, a szczególnie wspólnego utworu w pełnym składzie, bo artyści wrzucali regularnie tylko solowe utwory. Poza tym Penks był poza ekipą, jak ogłoszono jakiś czas temu, on już nie nagrywał właśnie z Patokalipsą, jednak tym razem ogłoszono też jego oficjalny powrót. Sam ten utwór nowy jest też jego oficjalnym powrotem, bo to on jako mm, ostatni na dokładkę wrzucił też swoje wersy do utworu, a Eripe zaczął ten właśnie utwór. Wspomnijmy o tym, że on nie rapował już od kilku dobrych lat, wydał jakieś projekty kilka lat temu, ale został namówiony tym razem do tego, żeby wrócić przed mikrofon i powiedzieć o tym, co mu się nie podoba. Wspomniał też o tym, że kolejny raz za mikrofon wróci pewnie dopiero wtedy, gdy znowu się zdenerwuje albo ewentualnie zostanie namówiony. W każdym razie pewne jest jedno, naprawdę wymienili tutaj bardzo wiele ksywek i to ksywek z totalnego topu polskiej sceny. I mam tu na myśli to, że naprawdę oberwało się czołówce polskiej sceny rapowej, bo chociażby Łajcior czy Oki albo Oliwka Brazil, oni wszyscy zostali albo dostali psztyczek w nos. Na pewno to bardzo ciekawe, biorąc pod uwagę to, że w ostatnich latach raczej wymienianie ksywek w polskim rapie się nie odbywało, może ewentualnie w postach w internecie. Teraz jest inaczej, a więc to ciekawe doświadczenie. Numer też wykręca spore wyświetlenia. Słuchacze ewidentnie na to czekali i my też czekamy na więcej, o ile w ogóle może się to jeszcze wydarzyć, biorąc pod uwagę, że Eripe raczej chyba nie myśli o stałym powrocie na scenę, ale byłoby fajnie, więc Oby tak było. Czekamy na kolejne rzeczy. Mam nadzieję, że będę mógł Wam o tym opowiedzieć.
Oglądajcie Wydział Newsów w MIXTAPE T V.
Pamiętacie, jak kiedyś ogłaszaliśmy, że Filipek nagrał numer ze Szpakiem? Właściwie mogę powiedzieć, że nie tylko ja Wam o tym mówiłem, bo mówił Wam też o tym sam Filipek. Dokładnie w rozmowie ze mną w ramach zeszłorocznych Popkillerów, chociaż powiedział to wtedy w dość zawiłych słowach, ale było wiadomo, że chodzi o Szpaka. Zresztą sami posłuchajcie.
Wiemy to, że jesteś freestyle'owcem dwudziestopięciolecia. E, Kiedy kolejne rzeczy a propos zostania, no nie wiem, raperem dwudziestopięciolecia?
W czerwcu oczekujcie nowego singla z tym gościem. Nie powiem jakim, ale będzie, ale odbierał tu statuetkę.
I co się stało? Okazało się, że jak ogłosił sam Filipek w swoich mediach społecznościowych, do tej współpracy jednak nie dojdzie. A raczej doszło już, ale utwór nie ukaże się nigdy. Wspomniał też o tym, że nie ma złych uczuć względem tej współpracy, względem tego wspólnego utworu, natomiast jest to dla niego nauczka, żeby mówić już tylko i wyłącznie o przyklepanych rzeczach, które na pewno się ukażą, bo kiedy coś nie jest jeszcze wyjaśnione, to może skończyć się źle. Czyli tak jak chociażby w tym przypadku. Poza tym wspomnę też o tym i przypomnę Wam, że Filipek wcześniej miał okazję zagrać chociażby na finałowym koncercie Szpaka, bo to był okres, kiedy Szpaku był w bifie z White Widow. Wtedy też Filipek postawił się za nim, był z nim, zagrał z nim na koncertach, no i niejednokrotnie wspominał o tym, że jest po jego stronie. Wiadomo, że Filipek działa teraz solowo i idzie mu to całkiem nieźle, bo chociażby jego utwór z Nel idzie szeroko w stacjach radiowych, no ale wiadomo, to jest coś zupełnie innego niż nagranie wspólnego utworu ze Szpakiem. Szkoda, że się to nie ukaże, szkoda też, że nie wiemy, jakie są konkretne powody, ale jeżeli tylko się dowiem, to obiecuję Wam powiedzieć.
Oglądajcie Wydział Newsów w MIXTAPE T V.
Niektóre rzeczy są wielkimi niewiadomymi, ale są też rzeczy pewne i właśnie takie pewne rzeczy mam dla Was prosto z U S A. No bo wśród pewnych rzeczy jest to, że w U S A dzieją się szalone rzeczy. Lil Pump ostatnio rozdawał konsole do gier w ramach takiej charytatywnej akcji i tak jak my kiedyś w Polsce mieliśmy pewną panią z Radomia, która wpadła na publiczną wigilię, no i postanowiła poczęstować się rzeczami, które tam przyniesiono, tak tym razem było bardzo podobnie.
Yo, are you serious? That's very greedy. That's super greedy. That's super greedy. Super greedy. No, that's it.
Z tym, że w tym przypadku pani chciała drugą konsolę, a nie napój gazowany i to chyba nie do końca spodobało się Lil Pumpowi, który postanowił powiedzieć pani, że to chyba nie do końca tak powinno wyglądać. Pani była dość niewzruszona i po prostu poszła z konsolą, którą dostała.
Oglądajcie Wydział Newsów w MIXTAPE T V.
Jakbyście tak mieli się zastanowić, wśród jakiej ekipy raperów moglibyście postawić Zbuka, to co by to było? Okazuje się, że on naprawdę dołączył do bardzo elitarnego grona, elitarnego grona, bo mówię tutaj o dwudziestu artystach, a raczej dwudziestu Utworach, wśród których znalazł się też utwór z Buka. Co mam na myśli? Mam na myśli przebicie bariery stu milionów wyświetleń na YouTubie. Do tej pory między innymi Grubson, Tymek, Buka, Paluch czy Sobel mieli okazję znaleźć się na tej właśnie zaszczytnej liście. Takich numerów, jak wspomniałem, jest razem dwadzieścia i to razem z numerem od Zbuka, który właśnie uzupełnił tę listę i mam tutaj na myśli kawałek, oczywiście, że tak, Młoda Krew.
Płynie w nas ta młoda krew, wiesz dobrze, kto przejmuje tu ster. Pamiętam jak
A jeżeli wy jesteście fanami Zbuka albo wszystkiego tego, co ukazuje się w ramach Young Blood T V, to zdecydowanie powinniście sprawdzać telewizję MIXTAPE T V, bo od niedawna gramy tutaj też jego klipy, więc można być zdecydowanie na bieżąco z nowościami od niego, no i oceniać sobie, czy to spoko, czy to nie spoko, ale raczej spoko. Szczególnie biorąc pod uwagę to, że to jest jeden z tych artystów, który znalazł się w dwudziestce najważniejszych i tych, którzy ogarnęli największe wyświetlenia.
Oglądajcie Wydział Newsów w MIXTAPE T V.
Miał skończyć, ale bardzo dobrze, że jednak okazało się inaczej. Bonson wydał ostatnio projekt i to też projekt, który troszkę przyszedł nagle, bo mówił o tym, że to już ostatnia rzecz, że to już ostatnie kawałki, pożegnał się ze sceną, a potem nagle wydał kilka kawałków i wrócił do słuchaczy. Teraz jednak okazuje się, że faktycznie to jest powrót na trochę dłużej, bo Bonson wrócił do innej wytwórni. Dostaliśmy nowy singiel, który nazywa się Jest taki wstyd.
Taki wstyd, który nie da ci żyć. Taki szczyt, który chce każdy z nich.
Jak wiadomo, Bonson był w historii już powiązany z różnymi wytwórniami. Teraz jednak to jest pierwszy kawałek wydany przez rapera ze Szczecina w wytwórni Step Records. Chociaż, jak wiadomo, również Bonson regularnie już nagrywał w ramach tej wytwórni, ale na pewno nie był z nią zakontraktowany. Teraz okazuje się, że jest inaczej. Przed nami kolejne rzeczy. Mamy nadzieję, że to będą dobre rzeczy, bo biorąc pod uwagę poziom utworu Jest taki wstyd, to jest wszystko to, czego można po Bonsonie się spodziewać. A więc prawda, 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 szczerość, no i technicznie top trzy w Polsce, jak sam rapuje Bonson. Ja czekam na nowości, myślę, że wy na pewno też, a jeżeli tylko będziemy mogli, to na pewno zagramy je w MIXTAPE T V i tak też będzie z numerem Jest taki wstyd.
Oglądajcie Wydział Newsów w MIXTAPE T V.
Powiedzieliśmy o premierze od Bonsona, ale przejdźmy do największej premiery ostatnich dni i tutaj jest zdecydowany faworyt. Zresztą ten człowiek był też na liście gości, którzy pojawili się ze stoma milionami wyświetleń na YouTubie. No i ten kawałek ma potencjał na to samo, bo po kilku dniach już też wykręca miliony. Mam tutaj na myśli kawałek Kochasz od Sobla.
Znowu powiesz, że mnie kochasz. Z dnia na dzień tak mi tym.
Ten numer to zapowiedź nowego projektu, który ma ukazać się już w tym roku. Co pewne, tym razem ma być jeszcze więcej muzycznego szaleństwa, czyli zmian brzmień i tak dalej, a jak wiadomo, Sobel naprawdę jest znany z tego, że on lubi kombinować i tam każdy wers brzmi zupełnie inaczej niż kolejny czy Poprzednim. Jestem pewien, że przed nami wiele ciekawych rzeczy od niego, ale też wiele ciekawych rzeczy od innych polskich i nie tylko raperów, i dlatego jeżeli jesteście ich fanami i chcecie być na bieżąco, to koniecznie oglądajcie też kolejny Wydział Newsów w telewizji MIXTAPE T V w piątek o siedemnastej, a jeżeli chcecie sprawdzać to, co nagrywają raperzy, to po prostu sprawdzajcie nas, bo my wszystkie nowości gramy na bieżąco. Ja to Mati Fuczyło, my to MIXTAPE T V, a to był Wydział Newsów. Do zobaczenia już w następnym odcinku. Siemanko i wszystkiego dobrego na nowy rok.